Wartburg to marka samochodów z N R D, która jest kojarzona jednoznacznie z silnikami dwusuwowymi, które były źródłem napędu tych samochodów, ale pod koniec produkcji Wartburga postanowiono zmodernizować silnik i efektem tego był Wartburg jeden trzy, który jednak nie zrobił wielkiej kariery rynkowej. Dlaczego i jak wyglądał od środka? Zapraszam Was na odcinek. Mówi się, że motoryzacja N R D-owska była taka betonowa i nie chodzi o trwałość, a o zachowawczość, bo cały czas do końca lat osiemdziesiątych przetrwały w niej silniki dwusuwowe, chociaż trzeba tu oddać sprawiedliwość konstruktorom z Eisenach, którzy już dawno, bo w latach pięćdziesiątych planowali zastosowanie silnika czterosuwowego. Była to jednostka typu Boxer, no ale się nie udało. Potem była nieudana próba z silnikiem Wankla, aby pod koniec lat osiemdziesiątych, w zasadzie jeszcze w osiemdziesiątym czwartym roku, pojawiły się pierwsze słuchy o tym, że Wartburg będzie miał jednak silnik czterosuwowy. Dlaczego? No cóż, N R D-owcy wiedzieli, że taki silnik nie ma już sensu w Europie, bo ostatnim samochodem nawet z bloku wschodniego z silnikiem dwusuwowym produkowanym seryjnie była Syrena. W osiemdziesiątym trzecim roku zaprzestano jej produkcji, a Wartburg, nie zważając na to, i Trabant, i Barkas cały czas klepał samochody z tym przestarzałym źródłem napędu, które, co najgorsze, nie dawały możliwości eksportu. Pierwszym krajem, który zakazał eksportu samochodów z silnikami dwusuwowymi, importu, była Wielka Brytania. Było to w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. No, a brak eksportu to po prostu brak dewiz, które były życiodajnym sokiem dla wielu wschodnio-niemieckich i nie tylko wschodnioeuropejskich firm, także w Polsce. Dlatego chcąc się utrzymać, chcąc dostawać jakieś, jakąś twardą walutę za te samochody, trzeba było po prostu zmienić źródło napędu. Rozwiązaniem tego problemu miał być silnik licencyjny, silnik z Volkswagena. Tak, N R D-owcy zwrócili się do swoich nielubianych braci z zachodu, oficjalnie nielubianych, i tam postanowili zakupić licencję właśnie na silniki Volkswagena o pojemności jednego litra i jednego i trzech dziesiątych litra. Ten słabszy wariant był wykorzystywany w Trabancie tysiąc sto, natomiast ten mocniejszy miał zasilać właśnie Wartburgi i dostawcze Barkasy. Yy, mówiono popularnie, że to jest silnik Golfa, Wartburg z silnikiem Golfa, natomiast yy, Volkswagena Polo silnik miał napędzać Trabanta, co jest takim naciąganym trochę faktem, ponieważ tak naprawdę oba te silniki były stosowane również w Volkswagenie Polo.
Wróćmy jednak do problemów, jakie napotkali N R D-owcy. Wartburg konstrukcyjnie sięga jeszcze, chociaż może tak nie widać, z zewnątrz on przypomina lata sześćdziesiąte, natomiast pod spodem to jest konstrukcja ramowa, która głęboko tkwi jeszcze w latach przedwojennych. Także Wartburg dzięki temu był najbardziej przestarzałym samochodem produkowanym w Europie. Generalnie trzeba powiedzieć, że oprócz wersji sedan występowała także wersja kombi, czyli Tourist, i wersja trans, czyli pickup, ale transów z silnikiem czterosuwowym naprawdę było bardzo mało i znalezienie takiego egzemplarza jest niezwykle ciężkie. Nawet egzemplarza z silnikiem dwusuwowym właśnie w wersji pickup jest ciężko doświadczyć na polskich drogach. Te auta zdarzały się czasami jeszcze na ulicach węgierskich miast, a właściwie małych miejscowości. Znajdujemy się w warsztacie i tutaj Wartburg ujawnia swoje korzenie. Widzicie, z jak starą konstrukcją obcujemy. Normalnie rama. Lata osiemdziesiąte, ten egzemplarz już lata dziewięćdziesiąte, ale yy, debiutował w latach osiemdziesiątych i był oparty na ramie. Coś niesamowitego, żeby tak konstruować osobowe samochody w środku Europy. Ale jednak ta rama jest trochę inna niż w przypadku modelu trzysta pięćdziesiąt trzy. Tutaj została przecięta i została zmodyfikowana w tej przedniej części, tak żeby można było zastosować tutaj poprzecznie umieszczony zespół napędowy z Volkswagena. Napęd oczywiście przedni, wahacze podwójne, poprzeczne, sprężyny. Jeżeli chodzi o tył, no to właśnie to, o czym wspominałem wielokrotnie dzisiaj. Rama kończy się dokładnie tu. Tutaj mamy już samo nadwozie, niezbyt sztywne, w związku z czym bardzo łatwo było, żeby ten bagażnik się odgiął od całej reszty samochodu. Początek końca Wartburga miał miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, ale powiecie dlaczego? Przecież w końcu zyskał nowoczesny zachodnio-niemiecki silnik, który miał całkiem niezłe osiągi, w ogóle Wam pokażę, ale firma wyrzekła się swoich tradycji i no tak pół żartem, pół serio, ale problem był następujący. Całe auto dalej było przestarzałe. Owszem, zdarzali się klienci, którzy cenili sobie właśnie taką bezkompromisową prostotę Wartburga, ale z czasem ta prostota przerodziła się po prostu w prostactwo i auto, które kosztowało sześćdziesiąt procent więcej niż Wartburg z silnikiem dwusuwowym, aż tak nie urzekało wschodnio-niemieckich i wschodnioeuropejskich klientów, w związku z czym ci ostatni często decydowali się na używane auto zachodnie albo Ładę Samarę czy Szkodę Favorit, które debiutowały mniej więcej w podobnym czasie. Łada Samara debiutowała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, natomiast poczciwa Favorytka debiutowała dokładnie w tym samym roku co Wartburg jeden trzy, a między tymi samochodami to technologiczna przepaść istnieje, w związku z czym no, Naprawdę tylko najwierniejsi fani tej marki albo ludzie, którzy byli pozbawieni jakiegokolwiek wyboru, decydowali się na Wartburga. Wartburg był oczywiście większy niż wspomniani konkurenci z bloku wschodniego. Auto ma prawie cztery metry dwadzieścia centymetrów, ale o nadwoziu wyjątkowo powiem Wam później. Zwykle mówię, no o silniku powiem później, ale tutaj to jest klub programu. Zobaczcie, podejdźmy tutaj i zobaczcie ten silnik. Pierwsze, co rzuci nam się w oczy, to to, że ten silnik w przeciwieństwie do poprzednika dwusuwowego trzy pięć trzy jest umieszczony poprzecznie, jak w prawdziwym Volkswagenie. I w związku z tym trzeba było przerobić ramę i bardzo dużo elementów nadwozia, co w efekcie podrożyło koszty produkcji tego samochodu i on nie był już na tyle konkurencyjny. Sam silnik to jest prosta czterocylindrowa jednostka z pojedynczym wałkiem rozrządu umieszczonym w głowicy, z paskiem rozrządu. Tutaj dostęp do wszystkich elementów jest naprawdę niezły. Nie można tutaj nic zarzucić Wartburgowi. O ile silnik był produkowany na licencji niemieckiej, zachodnio-niemieckiej, to skrzynia biegów była już swoim własnym opracowaniem fabryki z Zwickau, czyli fabryki, która wytwarzała Trabanta. No i ta skrzynia jest chyba najgorszym elementem mechanicznym tego wozu. Ona nie jest zbyt precyzyjna, nie jest też zbyt trwała. Właściwie niewyjąca skrzynia w samochodzie Wartburg jeden trzy jest na wagę złota. Generalnie były to przekładnie czterobiegowe, chociaż czasami, mimo że nie w każdych artykułach o tym znajdziecie informacje, były też skrzynie pięciobiegowe. Tak. W ogóle jest jeszcze ciekawa wersja Wartburga, zbudowane przez firmę Irmscher. Ja naprawdę nie wiem, co mieli Niemcy na myśli. Fantazję, żart. No, ale auto było ciekawe. Miało alufelgi, miało troszkę inne malowanie, troszkę takie listwy a la polonezowskie Oricciari. No, auto bardzo rzadkie, powstałe tylko w zaledwie kilku egzemplarzach. Tutaj mamy auto seryjne, bo trzeba pamiętać, że te auta były wytwarzane właśnie w zielonym kolorze, chociaż tak naprawdę to nie jest oryginalny lakier. Ten N R D-owski, czy już później zachodnio-niemiecki, bo przez chwilę jednak był to samochód produkowany w R F N do roku dziewięćdziesiątego pierwszego. Ten egzemplarz pochodzi właśnie z dziewięćdziesiątego pierwszego roku i zobaczcie, że no, ktoś, kto pamięta te samochody z ulic, to zobaczy, że ten odcień nie jest może taki idealny. Generalnie zdarzały się szare, czerwone i właśnie zielone i lekko takie niebiesko-popielate Wartburgi. Gama kolorystyczna nie była jakaś bardzo szeroka, ale właśnie ludzie, którzy kupowali tego rodzaju samochody, patrzyli pragmatycznie na To jak, na to auto jako źródło przemieszczania, źródło transportu. Drzwi, jeżeli już Wam pokazałem drzwi, to jest to jedyny element nadwozia, który pochodzi z poprzedniego modelu, mimo że nadwozie jest niezwykle podobne, ale to, że silnik umieszczono poprzecznie, a nie wzdłużnie, spowodowało, że nadwozie musiało być trochę szersze i widzicie, błotniki są już wyraźnie szersze, zarówno te przednie, jak i te tylne. Zmieniono także pas przedni. Zobaczcie, tutaj nie ma już tego dużego kierunkowskazu jak w trzysta pięćdziesiąt trzy. Inny jest zderzak, inne są lampy. Tutaj kierunkowskaz powędrował koło reflektora, inny jest troszkę wlot powietrza, ale całość bryły nadwozia wyraźnie krzyczy: jestem z lat sześćdziesiątych. No i tego nie dało się ukryć. Zobaczcie, te charakterystyczne szpary w nadwoziu, ten charakterystyczny dźwięk zamykanych drzwi, jak w starej lodówce bez uszczelek. Yy, widzicie, tu lampy a la lata osiemdziesiąte, zderzak, ogromny tylny plastikowy zderzak, który właśnie mówi nam, że mamy tutaj pod maską silnik jeden trzy. Dla znawców oczywiście. Ludzie, którzy się bardzo nie interesowali Wartburgiem, nie rozróżniali, czy mamy silnik dwusuwowy, czy czterosuwowy. Pamiętam mojego kolegę Sławka, którego teraz pozdrawiam, i on opowiadał, że jego ojciec kupił Wartburga i on powiedział jako taki nastolatek, no chciał się pokazać przed znajomymi, mówi: Boże, ojciec kupił Wartburga, tak przestarzały samochód, ale zmienił zdanie po tym, jak wsiadł do środka tego auta za kółko, wtedy zaczął mu się podobać. No zobaczymy, jakie ja będę miał zdanie, gdy wsiądę za kółko Wartburga. Na razie pokażę Wam jeszcze przepastny bagażnik, który jest naprawdę duży. Tutaj mamy koło zapasowe, jakieś narzędzia, no ale Wartburg był przecież bezawaryjnym niemieckim, solidnym samochodem. Ale uważajcie, żebyście go czasami nie przeładowali, bo wówczas z Wartburga robi się Peugeot pięćset cztery i ten tył tak się ugina, bo po prostu pod bagażnikiem nie ma ramy. Cóż, teraz pokażę Wam, jak podróżowali pasażerowie w tym samochodzie tylnych i przednich siedzeń. No, luksusów tu nie znajdziemy. Może nie siedzi się bardzo wygodnie, ale jest tu naprawdę miękko. Ta tylna kanapa przypomina nam wersalkę. Widzicie, jak ona się ugina po prostu. Zresztą całe zawieszenie jest dosyć miękkie, co w przypadku mocniejszego silnika nie było może największym atutem. Miejsce pracy kierowcy, właściwie miejsce pracy, miejsce orki, miejsce tyrania. To nie jest praca w jakimś nowoczesnym, czystym biurze, tylko po prostu orka w kamieniołomie albo tego typu zajęcie. Tak sugeruje nam to deska rozdzielcza wykonana z topornego plastiku. Wszystko jest takie no, niespasowane na przekór ergonomii, bo zobaczcie, żeby włączyć na przykład światła chociażby awaryjne, to wydawałoby się, że trzeba nacisnąć tu. Nie, nie naciskajcie, bo złamiecie. Ten, ten plastik wydaje się tak kruchy, że po prostu jak chińska porcelana. W ten sposób uruchamia się wszystkie przełączniki na przekór logice, na przekór ergonomii. Tu ogrzewanie szyby tylnej, światła na dwa razy, bo najpierw mamy pozycję, potem mamy mijania, światła przeciwmgłowe, no i zaślepki. Jeżeli chodzi o prędkościomierz wyskalowany do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę z niewielkim zapasem, tak, bo Wartburg nie był w sumie taki bardzo ciężki, mimo ramowej konstrukcji, ważył około dziewięćset kilogramów i potrafił się rozpędzić do stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Natomiast ten wskaźnik poziomu paliwa jest elektroniczny i bardzo, ale to bardzo nieskuteczny. Ja pamiętam opowieści wspomnianego Sławka, który chwalił się, jak można było łatwo z Wartburga podkradać benzynę do motorynki, bo no, ciężko było zorientować się, że coś ubyło. Szybkościomierz i kontrolki, takie bardzo proste, wręcz prymitywne. Jak na koniec lat osiemdziesiątych, przełom dziewięćdziesiątych, to naprawdę N R D-owcy nie mieli się czym chwalić. Zobaczcie, jak marne jest spasowanie tego wszystkiego, ta popielniczka, no wszystko jest takie, no kiepskie po prostu. A tu fajna rzecz, mapa starsza niż ten Wartburg, jeszcze z N R D z siedemdziesiątego dziewiątego roku. Yy, mapa wszystkich stacji benzynowych na terenie Niemiec Wschodnich. No takie klimaty to ja lubię. Słuchajcie, ale ja w swoich programach się nie pastwię nad tymi samochodami, były jakie były. Yy, jest to jakieś świadectwo czasów, epoki i miejsca, w którym były wytwarzane. Natomiast jeszcze przed jazdą próbną zobaczcie, tutaj jest pewna zmiana polegająca na większych podłokietnikach z taką ergonomiczną rączką. Także nie wszystko w Wartburgu było takie nie, nieergonomiczne i nielogiczne. Stacyjka po lewej stronie, jak w najlepszych samochodach z Zuffenhausen. Cóż, czy będzie równie dynamiczny? Zobaczymy podczas jazdy próbnej. Jedziemy.
Jakie wrażenia dawał kierowcy i pasażerom ten samochód? To jest chyba najważniejsze, bo samochód nie jest nieruchomością, a na pewno nie ten, który, jak powiedziałem, zjeździł pół Europy, był na przykład na Sycylii i miał jechać do Tunezji, ale nie dlatego nie dojechał tam, że po prostu nie dał rady, tylko zwyczajnie właściciel nie miał na to wystarczająco dużo cierpliwości albo też czasu. Natomiast ja sobie teraz jadę po ulicach województwa lubelskiego, po drogach województwa lubelskiego, gdzie znajduje się ten egzemplarz, i powiem Wam, że no, wrażenia są inne niż w przypadku modelu trzysta pięćdziesiąt trzy. Pierwszą setkę Wartburg jeden trzy uzyskuje po dziewiętnastu i dwóch dziesiątych sekundy, natomiast prędkość maksymalna to sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Z tym, że jeżeli chodzi o prędkość maksymalną tego wozu, to jest prawda życia i prawda ekranu. Owszem, auto się zbiera naprawdę bardzo dobrze. Widzicie? Ten samochód jest naprawdę żwawy. Nie jest ciężki, ma nisko położony moment obrotowy, bo przy trzech tysiącach trzystu obrotów na minutę on uzyskuje maksymalną swoją wartość, więc jest jednostką elastyczną, dziewięćdziesiąt sześć niutonometrów. I jeszcze jedna cecha, która nie zachęca do szybkiej jazdy Wartburgiem, poza bardzo miękkim zawieszeniem, to hamulce pozbawione serwa. Naprawdę trzeba mocno cisnąć pedał hamulca, żeby ten samochód zaczął zwalniać. Z przodu mamy tarczę, z tyłu bębny. Prędkość maksymalna sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę jest dostępna, ale chyba tylko w danych katalogowych, bo już powyżej stu kilometrów na godzinę ten samochód wydaje się, że będzie wzlatywał do góry. A ja nie mam jeszcze ochoty żegnać się z życiem, bo chcę Wam pokazać kolejne samochody, na które zapraszam już niedługo. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!